Gdy wieczór zapada i ciemno się robi dokoła, dokoła, ja biorę gitarę i śpiewam o tobie, Paloma. Gdzie po raz pierwszy ujrzałem ty, moja dziewczyno, dziewczyno, to zaraz wiedziałem, że będziesz ty moją jedyną. Paloma, Paloma, jak pięknie melodia ta płynie. Paloma, Paloma, ja śpiewam o swojej dziewczynie. Paloma, Paloma, jak pięknie melodia ta płynie. Paloma, Paloma, ja śpiewam o swojej dziewczynie. Bo oczy masz piękne jak księżyc, jak gwiazdy na niebie, na niebie. Gdy patrzę w te oczy, tak zawsze bym śpiewał dla ciebie. Przy blasku księżyca szedł chłopak z dziewczyną daleko, daleko. I w piersiach i w serca gorącą miłością przypiekło. Paloma, Paloma, jak pięknie melodia ta płynie. Paloma, Paloma, ja śpiewam o swojej dziewczynie. Paloma, Paloma, jak pięknie melodia ta płynie. Paloma, Paloma, ja śpiewam o swojej dziewczynie. Te dźwięki kojące jej płyną po łące szeroko, szeroko. Ma miłość w mym sercu wyryta na zawsze głęboko. Kochałem cię mocno, patrzyłem w twe oczy gorące, gorące. Wiedziałem, że do mnie należy już teraz twe serce. Paloma, Paloma, jak pięknie melodia ta płynie. Paloma, Paloma, ja śpiewam o swojej dziewczynie. Paloma, Paloma, jak pięknie melodia ta płynie. Paloma, Paloma, ja śpiewam o swojej dziewczynie.
Może być krokiet z barszczem czerwonym.
Podczas jarmarku wielkanocnego na terenie tutaj muzeum są też warsztaty. Co to są za warsztaty?
E, Są to warsztaty stworzenia palem. Można sobie, każdy może mieszkaniec sobie zrobić palemkę i każdy może sobie przygotować na przykład e, jajeczko. Albo można sobie zrobić takie kwiatki.
I czy długo trwa zrobienie takiej palemki, czy też takich kwiatków?
E, Jest to czasochłonne, tak? Trwa to około godziny, no bo trzeba to wszystko przygotować. Najwięcej czasu zajmuje wprawdzie przygotowanie, reszta już jakoś idzie.
Dużo chętnych jest, żeby zrobić sobie własną palmę, bo to jest taka jedyna możliwość.
No jest bardzo dużo chętnych, po prostu czasami brakuje nam materiałów, ale dajemy sobie radę.
I taka jakaś najbardziej ciekawa palma, którą na przykład stworzyło dziecko.
E, Była to palemka e, cała z takich kotków, które dokłada się naprawdę do palemek, tylko jako dekoracja. Dziewczynka zrobiła całą e, w różnych kolorach i naprawdę wyglądała nieziemsko.
Dziękujemy.
Nie, ja tak na warsztat tylko przyszłam dla takiej dziewczynki zrobić.
Puszki jakieś zrobić tutaj widzisz.
Dla niepełnosprawnej Kasi.
Jesteś panią tu? Pani takie niespodziewane i niespotykane kurczaki. Co to jest? Jak to powstało?
Po prostu z głowy wymyśliłam w trakcie robienia. Jak zaczęłam robić, to mówię, a to teraz zrobię takie coś. A kurę podejrzałam z gazetki, nowej gazetki i zrobiłam takie kury. A to to z głowy.
Jak to jest wykonane?
Szydełkowo.
Czy, czy ten koszt to jest duży koszt? dziesięć złotych za takiego kurczaka, czy też nie?
Nie jest duży, niestety.
A jak zainteresowanie? Ludzie fajnie odbierają to?
Tak, właśnie te duże kury bardzo schodzą. Podobają się po prostu, bo tylko przeważnie były malutkie, a dużych nie ma. Robionych oczywiście, nie?
A od ilu lat zajmuje pani się pasjonacko tym szydełkowaniem?
Ho, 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 z sześć lat.
I podoba to się pani?
Podoba, bardzo lubię.
Pozdra pozdrawiam mamę.
Do tej góry.